Od 6 lat trenuję już sporty walki i jak zaczynałam trenować, nigdy nie spodziewałam się, że będę mogła wystąpić na tak dużej gali przed setkami ludzi i to jeszcze w mojej miejscowości. Mój największy atut? Chyba łatwo się nie poddaję, co już kilka razy pokazałam. Jeśli chodzi o sprawy czysto sportowe, to będę przygotowana na 120%. Wiem, że obie bardzo dobrze się przygotujemy i pokażemy dobrą walkę. Będzie to największa gala, w jakiej uczestniczyłam i mam nadzieję, że na tym nie poprzestanę. Do zobaczenia 4 listopada.